Więcej nikogo nie zdradzisz, elfia suko.
Nie wiem, o czym mówisz.
Komendant Loredo.
Co tu się dzieje?
Ta kurwa jest szpiegiem z Scoia'tael.
Macie dowody?
A co ci do tego? Czekaj. Przesiaduje w garnizonie. Wdzięczy się do nas. Rodryk mówi, że mu dupy dała, ale w to nie wierzę.
Dała mi!
I to są te dowody?
Zaginęło dwóch naszych. Ostatnio widzieli ich z tym suczyskiem.
Tylko z nimi rozmawiałam. Potem poszli w stronę jaskiń. Nic więcej nie wiem.
Kłamie, suka! Wprowadziła ich w zasadzkę!
Najprościej będzie, jak sprawdzicie jaskinię.
Tam się roi od wszelakiego świństwa.
Ja to zrobię, a wy mi zapłacicie. Czekajcie na mnie na przystani. Strzały wiewiórek. Wszystko jasne.
I coś tam znalazł?
Dwóch żołnierzy.
Co z nimi?
Zagryzieni. Nie żyją.
Pewny jesteś?
Poszarpani jak stare worki.
Co tam się wydarzyło?
Coś zwabiło wasz patrol do jaskini. Niestety wojacy nie byli wystarczająco przygotowani, resztę już znacie. Potwory nie są wybredne. A teraz płaćcie.
Pewnie, pewnie. Zasłużyłeś na zapłatę.
Uratowałeś mnie, Wiedźminie. Zwykle ludzie nie stają po stronie elfów.
Bo nie jestem zwykłym człowiekiem.
To prawda. Dasz mi się przekonać, czy pod każdym względem jesteś taki niezwykły?
Co proponujesz?
Zobaczysz. Znajdziesz mnie w lesie przy wodospadzie. Pamiętaj tylko, że nie będę czekała wiecznie.
W lesie nie jest bezpiecznie, nie możesz iść sama.
Jestem elfką, nie martw się o mnie. Cieszę się, że przyszedłeś.
Ja też.
Tylko widzisz, jest jeden problem.
Mów.
Ja naprawdę zwabiłam tych strażników w pułapkę.
Wiem. Znalazłem strzały.
Właśnie. Wiesz zbyt dużo, a tylko trupy nie zdradzają tajemnic. Oszczędź!
Zasługujesz na śmierć.